Cześć dziewczyny, witam Was bardzo gorąco w kolejnym filmie. Dzisiaj zapraszam na pokaz kosmetyków i rzeczy takich, które warto mieć w swojej szafie bądź kosmetyczce, które ja uważam, że są naprawdę godne polecenia. I jeszcze pokażę Wam kilka dosłownie rzeczy, które w ostatnim czasie kupiłam. Nie będzie tego dużo, ponieważ stwierdziłam, że resztę rzeczy pokażę Wam po prostu w outfitach nad morzem, co będzie no, lepiej je prezentować niż tutaj w pokoju przy ścianie. Więc nie przedłużając, zaczynamy. Ostatnio kupiłam sobie Lilu. Zresztą Wy już znacie na pewno Lilu. Tylko chciałam Wam po prostu pokazać zwykłe bransoletki, ale je bardzo lubię. To oczywiście tego nie musicie mieć, to jest kwestia, to jest tutaj kawałek haulu, który Wam pokazuję. Ja mam właśnie z datą zaręczyn tutaj taką konieczynkę i taki śliczny motylek z napisem Good Luck. Także jeżeli miałabym Wam polecić, jeżeli będziecie kupować sobie Lilu, to zapytajcie zawsze Pani, które są woskowane, bo nie wszystkie te sznurki są woskowane i te mniej woskowane się po prostu strasznie brudzą, a te naprawdę już noszę jakiś czas i jak widzicie są w stanie nienaruszonym, także polecam Wam. Następnie kupiłam sobie także lakier Essie i po prostu jestem zakochana w tym kolorze. Nie wiem, czy to jest nowa seria, przynajmniej tak stały w, w tych nowych kolekcjach, no ale różnie to bywa. I to jest numer dziewięćdziesiąt siedem i zobaczcie, jaki to jest piękny kolor. To jest taki, nie, ciężko go nawet określić, to jest czerwony, ale bardzo wybielony. To nie jest koral, to jest po prostu taki alicjo-czarodziejkowy kolor, piękny naprawdę. Ale też uczulam Was, bo lakiery Essie w opakowaniach wyglądają troszeczkę inaczej, aniżeli na paznokciach. Zawsze troszeczkę ten kolor, ten odcień jest inny, bo ja go właśnie dzisiaj mam na pazurkach, jak widzicie, troszeczkę się różni, ale mimo to wybaczam im to, ponieważ są to lakiery mega. Mimo ceny bardzo długo utrzymują się na pazurkach. Ja ostatnio miałam malowany, miałam malowane paznokcie w czwartek, a dzisiaj jest poniedziałek, także już minęło pięć dni i zobaczcie, no tutaj lekko mi już widzę, się dopiero ścierają, ale nadal myślę, że jakbym sobie przemalowała lekko jedną warstwę na nich, to by trzymały kolejny tydzień. Po prostu są to lakiery naprawdę piękne i fantastyczne kolory. Paleta barw ciągnie się od, słuchajcie, jak macie czerwień, to po prostu jest tam no z dwadzieścia odcieni tej czerwieni i dopiero potem następny kolor, więc Mi się bardzo to właśnie w lakierach Essie podoba, że, że te kolory są takie bogate. No i oczywiście, że się pięknie trzymają. Także polecam Wam. I teraz jest promocja w Hebe. Jak kupicie sobie jeden lakier Essie, to dostajecie za grosz wybraną przez siebie odżywkę z Essie. No i ja wybrałam sobie odżywkę taką nawilżającą i przyspieszającą wzrost paznokcia po prostu. I ym, nie wiem, czy jest dobra, nigdy nie miałam odżywek z Essie. Dajcie znać, czy miałyście może tą odżywkę. No ale wiecie, no za grosz, no to żal nie wziąć jakby, więc e, fajna promocja, wydaje mi się. Także jeżeli macie ochotę e, dostać za grosz odżywkę, to lećcie do Hebe e, i kupcie sobie, bo fajnie. Wydaje mi się, że spoko. E, I co jeszcze sobie kupiłam? I ostatnio chcę Wam pokazać, kupiłam sobie fantastyczne etui na telefon. I słuchajcie, ja dałam, napisałam taką wiadomość na swoim fanpage'u, że szukam etui do iPhone'a i, i po prostu część osób mi tam napisało, że Allegro, coś, nic mi się nie podobało. I słuchajcie, dorwałam w takim sklepie, w którym totalnie bym się nie spodziewała i jest to New Yorker i z, wiecie, ile kosztowało? dziewięć złotych, po prostu no obłęd, a jest naprawdę bardzo ładna, efektowna, jest taka guma. E, Polecam Wam, jeżeli szukacie do iPhone'ów, czy do czwórki, czy do cztery S, czy piątki, czy nawet tam e, do trójki również mieli, e, to polecam Wam, bo za dziewięć złotych bardzo ładne jest. Wydaje mi się, że nie ma sensu e, przepłacać w iSpotach i w, wiecie, w jakichś tam sklepach super ekstra markowych. Także bardzo ładne. I teraz tak, teraz już przejdziemy, nie, jeszcze Wam pokażę, co sobie tutaj kupiłam, ponieważ wyjeżdżamy nad morze i ja strasznie w tym roku szukałam sandałków, nic nie mogłam znaleźć, wierzcie mi, nic. Po prostu już myślałam, że się zabiję któregoś <laughs> dnia. Byłam taka wściekła, bo mówię, wchodzę do y, drogich sklepów tandeta, do tanich tandeta, po prostu nic nie było. I słuchajcie, totalnie przypadkiem, przed samym wyjazdem znalazłam w Auchan za dwadzieścia złotych sandałki, które są po prostu obłędne, strasznie mi się podobają. E, szczególnie, że to złoto nie jest tak, nie wieje tandetą, jest bardzo ładnie wykonane są te sandały. E, no i wiecie, dwadzieścia złotych na jeden sezon, spoko. E, bardzo leciutkie są, e, tak wyglądają. Na pewno w jakiejś stylizacji Wam pokażę, ale no po prostu są bardzo ładne. Strasznie mi się podobają, dajcie znać, czy, czy Wam też, ale mi się wydaje, że świetnie będą wyglądać. Także dwadzieścia złotych w Auchan polecam.
Dalej kupiłam sobie również strój w Calcedonii. Już Wam pokazywałam też na Facebooku, że jestem oczarowana. I teraz powiem krótko. Stroje z Calcedonii są najlepszymi strojami, jakie możecie sobie kupić. Po prostu nie ma sklepu, w którym biust wasz, e, pośladki będą tak cudownie wyglądać w strojach kąpielowych. Po prostu one są szyte jak na miarę. Strasznie kocham ten sklep. Mimo tego, że ceny mają no, dość wysokie, ale no, są promocje, tak? Teraz tym bardziej na stroje kąpielowe. Naprawdę warto się zaopatrzyć, chociaż mieć jeden porządny strój. I ja mam taki. O, taki. W kropeczki, tutaj z taką falbanką. To jest jeden z najbardziej korzystnych kroi, jakie możecie sobie kupić, żeby ten biust był ładnie zebrany do środka, więc polecam Wam. Tutaj z tyłu jest związany. No strój jak strój, ale mm, cudowny jest efekt, jak się go założy. Yy, chcę Wam nagrać nad morzem i pokazać, jak te stroje leżą, bo już w zeszłym roku nagrałam, ale po prostu był taki hejt, że nie wiem, czy się zdecyduję w tym roku. Już się Was pytam na Facebooku i bardzo chcecie, ale no nie wiem. No dajcie znać, czy to jest fajne, czy nie. Ale strasznie bym chciała nagrać, bo mówię Wam, no po prostu leży wow. No i tutaj, jeżeli chodzi o dół, to wygląda tak. Doły możecie sobie zresztą w Calcedonii dobierać, to może, to może być, to mogą być brazyliany, mogą być zwykłe gacie, mogą być takie tutaj wiązane, więc możecie sobie po prostu dobrać. I on w promocji kosztował czterdzieści dziewięć dół i dziewięćdziesiąt jeden góra. No nie jest to mało, ale bez promocji to ten strój kosztowałby dwie stówy. No ale wiecie, to jest strój naprawdę na lata, ja mam z zeszłego roku i nic się z nim praktycznie nie stało. Bardzo, bardzo fajne. I do tego chciałam sobie w Calcedonii dobrać taką narzutkę na strój, ale po prostu też ceny były wygórowane, wiecie, narzutka to już jest materiał zwykły, już bez przesady. I kupiłam sobie w New Yorkerze taką fajną ażurówkę, ponieważ jak wyjdę na miasto, to wiecie, nie chcę w samym stroju paradować i męskiego wzroku bądź damskiego na swoje ciało zwoływać. <laughs> Po prostu nie lubię tego, jak ktoś się patrzy. I kupiłam sobie taką narzutkę, a też wiadomo, że do restauracji ktoś w stroju kąpielowym nie pójdzie i nie usiądzie, więc po prostu, żeby zarzucić coś, jak będzie upał, to kupiłam sobie coś takiego i takie coś kosztuje dwadzieścia parę złotych teraz w promocji, czy trzydzieści parę, jakoś tak. Gdzieś tu miałam cenę. Wyrzuciłam je chyba. No. Bardzo mądrze. dwadzieścia chyba dziewięć złotych. Ale bardzo fajne. Myślę, że na lata będzie na stroje kąpielowe. Także to.
Okej. I teraz tak, kupiliśmy sobie jeszcze nad morze, yy, słuchajcie, ten filmik jest strasznie chaotyczny, przepraszam Was, ale śpieszę się do pracy, za pół godziny muszę wyjść i tak myślę szybko. Okej, okay. Kupiłam sobie jeszcze nad morze właśnie z Jarkiem. E, słuchajcie, dwa takie śliczne kubki w Ikei. Ja uwielbiam Ikeę, w ogóle wydaje mi się, że, że jak na takie, wiecie, tani sklep, bo Ikea jest naprawdę tanim sklepem, bo, bo naprawdę te rzeczy, um, czy tam kanapy może nie są jakiejś super jakości, ale bardzo efektowne są. I tutaj te kubeczki. Jeden jest oczywiście Jarka, ten beżowy i różowy mój. Nie tak. <laughs> Na pewno by różowego nie wziął. I sobie kupiliśmy do koktajlów. Właśnie zamierzamy wziąć właśnie blender na wakacje i robić sobie zawsze na plaży fajny koktajl ze słomką. Więc tak. Kupiliśmy sobie też na plaży, właśnie jak będziemy wieczorami wychodzić, taki, no powiedzmy, jak to się nazywa? No to jest taki kocyk, wiecie, ale to nie jest kocyk, takie polarowe coś, żeby się właśnie okryć. I słuchajcie, to pięć złotych kosztuje, więc jeżeli szukacie coś takiego chociażby do pokoju, jak chcecie sobie, nie wiem, posiedzieć, otworzyć okna, jak jest trochę zimno i się tak opatulić po prostu, my co sobie na plażę tak weźmiemy, że wiecie, się tak opatulić fajnie, żeby nie było nam zimno, to, to bardzo się opłaca za pięć złotych. I te kubki też jakoś kosztowały około piątki, taniocha. I kupiliśmy sobie jeszcze, to już jest po prostu hit Ikei, bo myślę, że każdy kojarzy Ikeę właśnie z tymi lampionami. Kupiliśmy sobie, żeby włożyć sobie podgrzewacz i um, jak już będzie ciemno, wiecie, na plaży, yy, właśnie yy, <laughs> brakuje mi dzisiaj słów, zaraz dostanę szału. Yy, <laughs> kocyk, lampionik, no i coś do picia fajnego. I sobie będziemy siedzieć, czy właśnie jakieś winko, zobaczymy. E, Także polecam Wam, to też taniocha jest, więc fajnie wygląda. Myślę, że nawet do pokoju się nada, fajne jest. No i dobra. I teraz przechodzimy do jeszcze produktów, e, które też sobie kupiłam, e, ale które już od jakiegoś czasu używam i strasznie, strasznie lubię i strasznie będę Wam polecać. Więc może tak, zaczniemy od szamponów. Ja już na początku mm, swojej, powiedzmy, <laughs> kariery YouTube'owej e, zaczęłam tutaj e, pokazywać Wam szampony z Johna Friedy i odżywka tutaj też jest. E, I e, jest to naprawdę mój ulubiony szampon. Ostatnio e, używałam jakichś innych, mm, które po prostu były w łazience i widziałam, że moje włosy się znacznie pogorszyły i znowu wróciłam do nich.
Jeżeli chodzi o szampon z Johna Friedy, to dlatego jest on świetny, ponieważ on, moje włosy mają tendencję do tego, że się strasznie plączą, są strasznie cienkie, ładne, proste, ale strasznie się plączą i tego nie lubię. Po użyciu tej odżywki, tego szamponu po prostu ja sobie, wiecie, wyczesuję te włosy, jakbym miała zupełnie perukę na głowie. To jest coś cudownego. Bardzo, bardzo je polecam Wam, mimo ceny, bo naprawdę są drogie, one chyba trzydzieści sześć złotych kosztuje jeden szampon i odżywka chyba też tyle samo. To jest tragedia, bo razem, widzicie, płacicie no, siedem dych ponad. Nie, nie umiem liczyć. No ale dobra. Ym, tak, no siedem dych. Yy, <laughs> I jest to no drogo, drogo, no bo na ile nam szampon starczy? Na miesiąc? No coś takiego, więc tu jest co prawda dwieście mililitrów. No ale cóż, yy, czasami są też promocje, warto kupić, żeby sobie chociażby odbudować włosy. On naprawdę bardzo fajny jest, bo on jest, zwiększa objętość. Ja, jak wiecie, mam po prostu przyklep przy głowie. Tragedia. Jeżeli nie użyję dobrego szamponu, który zwiększa chociaż troszkę objętość, to, yy, to po prostu no, wyglądam źle, jakbym wyszła spod prysznica i nic z tymi włosami nie zrobiła. Więc bardzo Wam polecam, jeżeli ktoś ma kłopoty właśnie z objętością, z plątaniem się włosów, z połyskiem, bo one pięknie po prostu nabłyszczają włosy. Ekstra. Najlepszy szampon i odżywka, jaki w życiu miałam i będę do nich wracać, chociażby kosztowały naprawdę sporo. Następnie hit, kupiłam sobie, cały czas zresztą kupuję, teraz właśnie ostatnio byłam na zakupach i zakupiłam sobie kolejne, jedną sobie na wakacje wezmę, Bioderma. Nie ma lepszego micela, po prostu nie ma. Nikt mi nie wmówi, że te z Biedronki są takie same. Dla mnie ten zapach mnie odpychał, dla mnie Bioderma jest po prostu niepokonana. Co prawda, no tutaj zapłaciłam chyba pięć dych teraz w promocji, było, że jeden e, po prostu w tej cenie, który jest normalnie, bo on tam czterdzieści parę złotych kosztuje, i jeden gratis za pięć dych dwa. E, wiem, że na Allegro jest jakiś użytkownik, który sprzedaje oryginały za cenę o wiele niższą. Muszę się rozejrzeć, więc teraz właśnie nie miałam czasu, żeby już zamawiać z Allegro, więc po prostu kupiłam w Hebe. Jeżeli macie ochotę, to, to teraz jest promocja na Biodermę. Dlaczego to jest najlepszy micel? Ponieważ on nie podrażnia, naprawdę. To jest woda, która Wam zmyje cały makijaż. Po prostu ma taką, wiecie, tak jak czasami Wam woda do oka wleci, to nie szczypie, tak to. Super zmywa, wystarczy dosłownie sekunda przyłożyć wacik do oka i wszystko schodzi, nie trzeba trzeć, te rzęsy nie wylatują. Cały makijaż pięknie schodzi, oczyszczona jest skóra, no, no ja go po prostu uwielbiam, nie ma lepszego i bardzo Wam polecam. No i moje ulubione Kremiki do rąk. To są kremiki z L'Occitane. To są francuskie kremy. Ja je bardzo lubię za to, że mają fantastyczne zapachy, że nawilżają pięknie i wchłaniają się bardzo szybko i nie zostawiają takiej, wiecie, tłustej powłoki, która potem denerwuje przez pół dnia, że się nie wchłania. One się bardzo szybko wchłaniają, więc ja już mogę przejść do zwykłych czynności e, po nałożeniu tego kremu i nie muszę czekać, aż to po prostu się wchłonie. I mają bardzo piękne zapachy. Mm. No po prostu obłęd. No, najbardziej, no, moim ulubionym jest ten. No i ten tutaj, który się nazywa Magiczne Kwiaty, niczym Alicja Czarodziejka po prostu. Mega są. Naprawdę Wam bardzo polecam. Z tego co wiem, to też dużo dziewczyn na YouTubie poleca, więc wydaje mi się, że... Zresztą one bardzo ładnie są pakowane. Jeżeli byście chciały sobie yy, kupić na, yy, komuś na prezent, to jak najbardziej, bo, bo bardzo efektownie wyglądają. No i teraz jeszcze co mi zostało. Yy, zostało mi jeszcze... Ostatnio w makijażu pokazywałam Wam rozświetlacz z Benefitu oraz ten z Make Up For Ever Aqua Brow, tą farbkę do brwi. I powiem Wam tak, świetny produkt, ale uczulam tylko mm, jeden, jedną rzecz chciałam Wam pokazać, powiedzieć, ponieważ jeżeli mm, ktoś jest początkujący, to ta, z tą farbką trzeba naprawdę bardzo powoli się obchodzić, bo można sobie krzywdę zrobić, można sobie zrobić taki przerysowany efekt brwi, więc dosłownie kapkę się wyciska i pędzelkiem ściętym po prostu nakładacie to na brwi i bardzo powoli, też trzeba się z tym nauczyć pracować po prostu, ale jeżeli się już nauczycie, to efekt jest wow. Jest to wodoodporna farbka, bardzo naturalnie, fajnie wygląda na brwiach. Bardzo Wam polecam, jeżeli ktoś chce wreszcie mieć cudowne brwi, to, to myślę, że ta farbka to jest najlepsze, co może sobie sprawić. I możecie je dorwać w Sephorze. I w Sephorze również możecie dorwać ten rozświetlacz z Benefitu. On już zresztą był tyle razy pokazywany tu na YouTubie. To jest zwykły taki rozświetlacz, widzicie, jak wygląda jak lakier do paznokci. On jest w takim jakby kremie i, i naprawdę bardzo fajny efekt. Jeżeli ktoś nie lubi takiego mocnego efektu, to mu się nie spodoba, natomiast ja bardzo lubię rozświetlenie. A jeżeli ktoś na przykład nie lubi na co dzień, to jak na, na imprezę to jest chyba najlepszy rozświetlacz, jaki może sobie kupić, więc ja bardzo polecam i bardzo długo się utrzymuje. Dla mnie najlepszy rozświetlacz, jaki do tej pory miałam, więc tyle. Jeżeli ktoś lubi błysk i nie wiem, nie ma z tym problemu, że, że jest to taki troszkę przerysowany efekt, to polecam.
No i jeszcze chciałabym Wam polecić po prostu coś, co dostałam od mojej widzki kochanej, a raczej przyjaciółki z YouTube'a, Kasi, Salomei Julii. To jest róż z Kryolanu. To jest ten róż, który był w Glossy Boxie, ale yy, mam nadzieję, że go gdzieś znajdziecie na Allegro, bo to jest po prostu róż najlepszy, jaki miałam, zaraz po tym z Pupy. Yy, one, te róże, mają przepiękną, kremową konsystencję. Fantastycznie wyglądają na twarzy, tak bardzo delikatnie, nie jest to efekt jakiś przerysowany, piękne po prostu są i utrzymują się bardzo długo, więc no cóż więcej od różu chcieć. Nie wiem, czy to będzie widać, taki ma kolor. U mnie nic nigdy nie widać tu, ale no może coś będzie widać. Yy, przepiękne jest naprawdę. No i ja Wam go polecam. Jest boski. Nie wiem, ile kosztuje, bo dostałam go na prezent, ale mam nadzieję, że Wam się uda dorwać na Allegro, bo jest to jeden naprawdę z lepszych róży, jaki miałam. Coś tu jeszcze mam? Tak, mam cień z Noby. Tak wygląda. I bardzo Wam je polecam ze względu takiego, że te cienie mają przepiękne kolory i bardzo fajnie zachowują się na oku. Nie osypują się, mają bardzo taki ładny błysk, naturalny i mi się strasznie to właśnie podoba. Nie wiem, czy tu będzie widać to. O. To jest taki, ten akurat to jest taki beż, który się mieni na taki delikatny zielony. Ja go bardzo lubię, zawsze się pytacie, co ja mam na oczkach, że tak pięknie się świecą, że są takie rozświetlone. No to mam ten cień właśnie z Noby. E, tak wygląda i to jest numer cztery, jeżeli ktoś by był zainteresowany. I też w makijażu moim na kanale, który pokazywałam Wam, e, mam go użytego. Także to. I to by było, słuchajcie, na tyle. Tu jeszcze sobie uszykowałam, ale zapomniałam oczywiście powiedzieć yy, przy okazji szamponów. Ja te szampony yy, i odżywkę stosuję razem z Tangle Teezerem, ale już kiedyś Wam mówiłam, że to jest mój ulubieniec. Naprawdę coś jest w tych szczotkach. To nie jest tak, że dziewczyny na YouTubie się, się zgadały i wszystkie gadają o tych szczotkach, tak jak, nie wiem, o y, świecach Janki, aż do, y, kolokwialnie mówiąc, do pożygu. Y, więc po prostu coś w nich jest. Coś w nich jest, bo rzeczywiście włosy są takie mięciutkie, fajnie się rozczesują, nie ma y, żadnego ciągnięcia przy rozczesywaniu włosów, więc jak dla mnie to jest naprawdę bardzo fajna szczota yy, i ja sobie ją używam razem z tym produktem i wtedy jestem naprawdę bardzo zadowolona. I możecie oczywiście je dorwać yy, gdzieś tam na Allegro, może uda mi się znaleźć tego użytkownika, u którego kupowałam, bo wiecie, że są na sto procent podróby, jak to zwykle bywa w internecie.
Także tyle. To jest wszystko, słuchajcie. Ja wyjeżdżam już na wakacje i to będzie filmik ostatni przed wakacjami. I jak wrócę z wakacji, to na pewno wrzucę jakieś stroje dnia z wakacji, może jakieś vlogi, więc po prostu teraz mnie troszkę nie będzie, ale mam nadzieję, że będziecie tęsknić i do zobaczenia. Trzymajcie się ciepło w te wakacje, buziaczki, pa pa!